Cześć dziewczyny, witam Was bardzo, bardzo cieplutko. Dzisiaj tak samo jak pewnie większość z Was mam dzień wolny i mogłam do Was nagrać filmik. Tak naprawdę chciałam nagrać coś innego. Chciałam nagrać moje ulubione sposoby naturalnej pielęgnacji, ale pomyślałam sobie, że koniec miesiąca już za nami i nagram ulubieńców, bo mam Wam parę fajnych rzeczy do pokazania. Zacznijmy od książki. To jest książka, którą pokochają wszystkie fanki naturalnej pielęgnacji, ponieważ to jest cudowna książka wypełniona właśnie takimi przepisami. Ja kupiłam ją w Galerii Krakowskiej na górze, w tej amerykańskiej księgarni, do której pewnie rzadko trafiamy, a jest tam mnóstwo naprawdę fantastycznych rzeczy. Ja kupiłam też tam poprzednią książkę, którą pokazywałam Wam w którychś ulubieńcach i to była świetna książka o makijażu, w której pokazane były naprawdę bardzo fajne techniki modelowania twarzy. Link do tego filmu będziecie miały tutaj na dole albo gdzieś tutaj z boku. A tym razem wybrałam właśnie książkę z przepisami o pielęgnacji, ponieważ to jest to, co ja naprawdę uwielbiam. I ta książka to jest The Ultimate Natural Beauty Book. Wygląda właśnie w ten sposób. Książka jest dość wąska, ale przepisów w środku znajdziemy naprawdę sporo i wszystkie są okraszone pięknymi zdjęciami. Książka kosztowała 69 zł. Tą książkę widziałam też na Allegro jakiś czas temu, więc myślę, że one tam też się pojawiają. No i na pewno spodoba się wszystkim dziewczynom, które lubią same tworzyć kosmetyki, ponieważ tutaj mamy omówione też takie podstawy, rzeczy, których potrzebujemy, składniki. Książka dużo mówi nam o tym, jak możemy zrobić własny krem, własny tonik, jakieś sole do kąpieli, nawet taką mineralną kolorówkę. Także naprawdę jest tu super dużo fajnych przepisów, z którymi warto się zapoznać, jeśli lubicie takie eksperymenty domowe z kosmetykami. Następnym ulubieńcem jest ulubieniec, który spadł mi na podłogę. I to jest taka niby najzwyklejsza w świecie bluza, ale tak naprawdę to jest najmilsza bluza na świecie. To jest taka zwykła sportowa bluza z Umbro, która wygląda w ten sposób. No. Taka zwykła, zwykła bluza z kapturem, żadnych cudów tutaj nie ma, ale jest tak niesamowicie przyjemna, że można w niej spać. I ona też raz służyła mi jako piżama. Jest naprawdę niesamowicie miła. Ja kupiłam ją w outlecie Factory w Krakowie, bo tam ona była przeceniona. Ja wcześniej znalazłam ją w sklepie Umbro i chciałam ją kupić, ale wtedy cena była trochę za wysoka, ale teraz w przecenie już się na nią skusiłam. Chociaż zauważyłam, że ma tendencję do takiego lekkiego kudłacenia i od takich kudełków i nie wiem, kuleczek powstających na ubraniach jest następny ulubieniec i to jest taka maszynka do odmładzania swetrów i koszulek, bluzek i tak dalej z Rossmanna, którą kupiłam za 12 zł, bo była chyba wtedy przeceniona. To jest świetna maszynka, która jest w stanie odmłodzić każdy sweterek i sprawić, że będzie wyglądał jak w momencie kupienia niemalże. Ja wcześniej używałam takich zwykłych golarek do odmładzania swetrów i bluzek. Pamiętam, że raz udało mi się zrobić dziurkę taką golarką i wtedy w ten sposób zarzuciłam. A ta maszynka jest bezpieczna, ponieważ tutaj ma taką osłonkę, a nożyki znajdują się właśnie pod tą osłonką. Także generalnie takie rozwiązanie bardzo Wam polecam. No i jak mówiłam, cena jest niska. No i u mnie póki co sprawdza się super.
Teraz przejdziemy do takich normalnych kosmetycznych produktów. Może zaczniemy od kolorówki i od lakierów do paznokci. Odżywka sprawiła, że wreszcie udało mi się zapuścić paznokcie i mam takie całkiem długie. To jest Micro Cell 2000, ta odżywka, która na wizażu zdobywa bardzo dużo pozytywnych opinii i u mnie również się sprawdziła. Ona niestety nie ma najlepszego składu, tak samo jak odżywki Eveline, które się jednak u mnie tak dobrze nie sprawdzały, bo trochę wysuszały mi skórki i płytkę. Ta sprawdza się o wiele lepiej i naprawdę sprawiła, że moje paznokcie są bardzo, bardzo długie, jak na moje paznokcie, bo ja zawsze miałam z tym problem. No i dzięki tej odżywce właśnie mogłam zafundować sobie ostatnie parę lakierów. Jednym z ulubieńców jest French Manicure z Color Alike i to jest numer 4, taki półtransparentny róż, który jest świetny do takiego francuskiego manicure'u bardziej klasycznego. Następnym ulubieńcem jest ciekawy piaskowy lakier z Paese i to jest numer 320. Ja zachorowałam na takie lakiery z piaskową strukturą i jeszcze zamierzam sobie kupić Barry M, który bardzo mi się podoba, w takim różowym odcieniu. Ale póki co, będąc na zakupach z Anwem, wypatrzyłyśmy taki piaskowy lakier naszej polskiej firmy. I tutaj te drobinki są takie bardzo delikatne, lakier wygląda lepiej w jednej warstwie. Ja pokazywałam zresztą efekty na blogu, więc zerknijcie sobie na zdjęcia. Ale pomysł jako taki mi się podoba i ta fakturka fajnie wygląda, trochę tak inaczej. To jest taki mat właśnie z drobinkami. Ale o wiele bardziej zaskoczył mnie drugi lakier Paese i naprawdę nie sądziłam, że one są aż tak fajne, bo wcześniej jakoś nie miałam okazji ich używać. To jest lakier 301, czyli taki idealny kolor nude. Ja mam go teraz na paznokciach. No i kurczę, jestem pod wielkim wrażeniem, ponieważ jest niesamowicie kryjący i bardzo trwały. Praktycznie jedna warstwa daje nam już niemal całkowite krycie, które możemy tylko tam gdzieniegdzie poprawić, co się faktycznie rzadko zdarza. No a lakier kosztuje 13 zł. Jak mówię, trzyma się bardzo dzielnie przez parę dni. No i efekt jest piękny, także w tym jestem zakochana. Bardzo Wam polecam, jeśli szukacie takiego neutralnego odcienia. Bardzo polubiłam również Prime and Proper z H&M. To jest taki top coat z drobinkami, który też pokazywałam na blogu, tutaj będziecie miały zdjęcia. No, to jest bardzo fajne. Ja lubię lakiery z H&M, bo one mają bardzo fajne kolory, często są takie dość szalone. Bardzo często używam takiej bazy pod cienie z Virtuala, która jest moim zdaniem takim troszkę tańszym i odrobinkę gorszym, ale równie fajnym odpowiednikiem tej bazy z Art Deco. Kosztuje 15 zł, tamta kosztuje 30. Często jej używam i pomyślałam sobie, że właściwie mogłaby trafić do ulubieńców po to, żeby Wam ją polecić. Następnym ulubieńcem jest róż mineralny z Annabelle Minerals w kolorze Nude. Mi się te róże na początku strasznie nie podobały, ja dostałam je jako próbki przy okazji zakupu podkładu.
I takie na chwilę odłożyłam, pomyślałam sobie, że to nie jest taki kolor, jaki bym chciała. A potem poużywałam go przez parę dni i absolutnie się w nim zakochałam. To jest tak. Więc jeśli ten mi się skończy, to na pewno kupię sobie też pełnowymiarowe opakowanie. Miałam też inne kolory Sunrise, który był troszeczkę za pomarańczowy, jak na róż w moim odczuciu. Romantic też jest chyba takim różem różowym. Myślę, że też zobaczę, jak się u mnie sprawdza. No a jak już jesteśmy przy minerałach, to została nam jeszcze jedna rzecz i to jest mineralny pigment La Rosa Minerals w kolorze Lunar Stone. Taki bardzo ładny, jasny, satynowo-perłowy cień, który pięknie rozświetla wewnętrzne kąciki i to jest właśnie mój ulubieniec do takiego rozświetlania. Zanim przejdziemy do włosów, pokażę Wam jeszcze jednego ulubieńca do pielęgnacji twarzy i to jest olejek z opuncji figowej, który jest takim trochę niedocenionym olejkiem, bo tak naprawdę ma większe walory pielęgnacyjne niż olejek arganowy. Jest trochę bardziej lekki, więc jeśli olejek arganowy Was zapychał, to ten może być dla Was lepszy. Ja tego olejku używam czasem, nie wiem, na noc, czasem w ciągu dnia, zależy, czy przyjdzie mi na to ochota, bo tak naprawdę ja nie używam wielu skomplikowanych rzeczy do pielęgnacji twarzy, czy też tak naprawdę staram się na tą skórę nakładać jak najmniej produktów. Jeśli pielęgnacja olejkami się u Was sprawdza, no to możecie być taką pozycją zainteresowane. Wszystkie dodatkowe informacje odnośnie tego olejku będziecie miały jeszcze wypisane na blogu, w tym poście do ulubieńców, więc sobie tam zerknijcie. Teraz przejdziemy do włosów i tutaj też niewiele się zmieniło. Wykończyłam jedną z moich ulubionych odżywko-masek. Skończyłam kolejne opakowanie i to jest ta odżywka albo maska tołpy, która u mnie się sprawdza naprawdę fenomenalnie i na pewno do niej wrócę. Testuję też nowość, którą mam tu pod ręką. I to jest maska z Pilomaxu, ta Camille Wax z rumianku. Tak, z rumianku. I muszę Wam powiedzieć, że chociaż skład generalnie nie powala na kolana, to ona się o dziwo całkiem fajnie sprawdza. I jakby z każdym użyciem te włosy wyglądają trochę lepiej. Ja ostatnio popełniłam jeden błąd i stosowałam ją trochę za często, ale jeśli stosujemy ją, nie wiem, raz w tygodniu, to te włosy faktycznie bardziej na tym skorzystają. Ja kupowałam ją na Allegro, opakowanie takie dość duże, kosztowało 30 zł, więc cena jest całkiem, całkiem okej, powiedzmy. Ale faktycznie maska bardzo, bardzo wolno się zużywa i chyba starczy mi na bardzo, bardzo długo. Mam jeszcze jeden fajny, ciekawy nasz polski produkt do pielęgnacji włosów i to jest olejek kokosowy z dodatkami Oil Medica. Ja o tym produkcie też pisałam, tutaj będziecie miały linka do recenzji i do dokładnego składu, który jest całkiem fajny. Ta odżywka kosztowała około 11 zł, bo ona była w pewnym momencie przeceniona w Galerii Krakowskiej.
I ja wtedy też kupowałam ją koleżankom. Ja przetestowałam ten olejek z ciekawości, bo teoretycznie on nie powinien sprawdzać się na moich włosach, które są wysokoporowate i olejek kokosowy znowu teoretycznie nie powinien im służyć. A jednak okazało się, że to połączenie olejków z jakichś przyczyn spisuje się na moich włosach bardzo, bardzo dobrze. Jestem zadowolona, ale jeśli macie wysokoporowate włosy, wcale nie musi się u Was dobrze sprawdzić. Może powodować jakieś puszenie się i tak dalej. U mnie tego nie było, ale jeśli macie raczej proste włosy, takie średnio porowate albo niskoporowate, no to taki olejek kokosowy będzie dla Was idealny i będzie dawał piękny efekt tafli. Także ten bardzo polecam, szczególnie dziewczynom właśnie z takimi prostymi, niskoporowatymi włosami. To już tyle ulubieńców. Dajcie mi znać, jakie są Wasze ulubione produkty ostatniego miesiąca i czy odkryłyście coś takiego, co możecie mi polecić, takie coś naprawdę super. Następnym razem pokażę Wam takie moje ulubione naturalne sposoby pielęgnacji, które możemy wykonać w łatwy sposób w domu. A później pokażę Wam fajne sposoby i produkty, które pomogą nam przygotować ciało do lata. I to będą peelingi, peelingi do stóp, takie produkty, które pozwolą nam nabrać troszkę ładniejszego koloru. Parę takich ciekawostek, więc mam nadzieję, że to też Was zainteresuje. Ja się z Wami żegnam, dzięki Wam wielkie za uwagę. Do zobaczenia.